To jest podcast o modlitwie. A no właśnie, tak jak słyszycie, witajcie w kolejnym odcinku podcastu o modlitwie. Ja jestem Michał Maciejny, znany w internecie jako brat Michał. E, strasznie się rozpędzamy z tym podcastem, e, ostatnio co tydzień. E, ale ten odcinek no po prostu musiał być. Wiecie dlaczego? No dzisiaj mamy Wszystkich Świętych. No jak mamy Wszystkich Świętych, e, no to jest wybitny dzień, żeby nagrać coś o modlitwie i konkretnie dzisiaj chciałem powiedzieć o modlitwie za zmarłych. Hej Michał, czy to się trochę nie miesza ci teraz, bo... No ale gdzie chodzimy na Wszystkich Świętych? Większość z nas odwiedza w tym dniu cmentarze, więc to, to jest jakieś pomieszanie? To jest jakiś błąd? Co, o co tu chodzi, nie? Myślę, że to się nie wyklucza zupełnie, chociaż oczywiście wspomnienie zmarłych mamy drugiego, a nie pierwszego. Pierwszego jest Wszystkich Świętych i no ogólnie to jest święto radosne, więc mamy trochę no takie rozdwojenie na, na prawo, lewo, jak to w ogóle sobie z tym wszystkim poradzić. I ja do końca nie wiem, jak sobie z tym poradzić, <laughs> ale postanowiłem wpisać sobie do Google'a i zobaczyć, co Google powie mi o tym, jak się modlić za zmarłych. Czy może jakąś intuicję mają. I okazało się, że pierwszą intuicją wykazał się portal Onet, <laughs> który mówi, że jest taka modlitwa jak wieczny odpoczynek. I tak zauważyłem, że większość tych artykułów gdzieś, które można znaleźć w internecie, one podchodzą dość albo mechanicznie do modlitwy, to znaczy wymieniają nam, w ten sposób możesz się pomodlić za zmarłych. Okej. Okay. Druga opcja to jest jakaś obrona w ogóle tego podejścia, że powinniśmy się modlić za zmarłych. Albo pojawiają się takie zarzuty czasem, że nie powinniśmy się modlić za zmarłych i to w ogóle jest bez sensu. Chociaż ja osobiście tak nie uważam. Jeżeli ktoś uważa inaczej, to pewnie i tak go nie przekonam, nawet jakbym podał nie wiadomo jakie argumenty z Pisma Świętego, że ta modlitwa była od zawsze. <laughs> No bo tak było po prostu. Modlitwa za zmarłych towarzyszyła nam od, od zawsze. Możemy to przeczytać w Starym Testamencie, w Księgach Machabejskich między innymi. Możemy to przeczytać w Nowym Testamencie, w listach Pawłowych. Możemy to przeczytać później u historyków gdzieś, u Tertuliana, czyli to jest przełom drugi, trzeci wiek i tak dalej, i tak dalej. Więc to ciągle nam gdzieś tak naprawdę towarzyszyło i Kościół od zawsze mówił, że modlitwa za, za zmarłych jest po prostu cennym darem i ona ma wpływ na, na tych naszych zmarłych, żeby przyspieszyć tą ich drogę, drogę dojścia do Pana Boga, do nieba. I tą potrzebę, ale też właśnie nasze możliwości działania można oprzeć o dwa wierzenia. Pierwsze to jest to, że wierzymy w to, że jest czyściec, czy jest coś takiego jak czyściec, a drugie to wierzymy w świętych obcowanie. Jeżeli bierzemy pod uwagę te dwie sfery, to wtedy nasi bliscy mogą faktycznie potrzebować naszej modlitwy po prostu, żeby jeszcze szybciej zjednoczyć się z Panem Bogiem, żeby się z Nim spotkać w niebie, a po drugie, nasza modlitwa ma konkretne działanie, ma konkretną moc. I takie świadectwo tej właśnie mocy możemy odczytać właśnie w tej drugiej księdze machabejskiej. To jest bardzo ciekawy fragment. Otóż on mówi o tym, żeby złożyć ofiarę przebłagalną za zabitych, by ci zostali uwolnieni od grzechu. To znaczy, że to się dzieje już po ich śmierci. Czyli jak najbardziej nasza modlitwa ma konkretny wpływ na zmarłych. A druga sprawa, czy wy wiecie, że jesteście też święci? Wy wszyscy wierni, którzy wierzycie w Chrystusa, jesteście z Nim w jedności, w komunii, jesteście święci. I tak było w ogóle od samego początku yy, Kościoła. Teraz tego nie widać w trakcie liturgii eucharystycznej, yy, ale kiedyś, dawno, dawno temu było tak, że była część, gdzie yy, mogli przebywać katechumeni, którzy jeszcze przygotowywali się do przyjęcia chrztu, czyli liturgia słowa. Natomiast kiedy przystępowano do liturgii eucharystycznej, czyli yy, przemienienia chleba i wina w ciało i krew, to wszyscy, którzy nie byli ochrzczeni, opuszczali yy, świątynię. I było to poprzedzone właśnie takim komunikatem, żeby pozostawić teraz to miejsce święte dla świętych, bo wspólnota wszystkich była nazywana świętymi, wspólnotą Kościoła. Więc czyli nie możemy siebie też włączać do tej wspólnoty całych wszystkich świętych? Może to są za dalekie wnioski, można byłoby się nad tym gdzieś bardziej zastanowić. Ale jeżeli wierzymy w obcowanie świętych, to my wierzymy w to, że te nasze materie, ta nasza naturalna tutaj na ziemi i ta w niebie, one się po prostu przenikają. Jeżeli modlimy się za wstawiennictwem świętych w jakichś intencjach, za jakieś osoby, to, to mamy taką świadomość, że no nasze prośby tam po prostu docierają, czyli mamy łączność z tamtą sferą, sferą niebieską. Więc to ta wymiana może po prostu między nami funkcjonować, więc tym bardziej nasze modlitwy, czy to za zmarłych, czy w intencji jakiejś, czy za wstawiennictwem jakichś świętych, jak najbardziej one tutaj chwytają, że użyję tutaj takiego sformułowania. <laughs> Więc nasza modlitwa za zmarłych, tych naszych bliskich, jest też wyrazem troski, jakiejś naszej miłości, że chcemy, żeby oni jak najszybciej, jeżeli jeszcze to się nie wydarzyło, żeby jak najszybciej mogli spotkać się po prostu z Chrystusem. I nic dziwnego, że mamy też tą tradycję ofiarowania Eucharystii za naszych bliskich zmarłych. No bo przecież jeżeli wierzymy w Chrystusa, jesteśmy w Kościele, to nie ma nic potężniejszego, nie ma nic potężniejszego dla nas niż sakrament Eucharystii. No to jeżeli w W tym czasie sam Chrystus osobiście przychodzi w tym kawałku chleba. Jeśli właśnie w to wierzymy, kiedy przychodzimy na Eucharystię, widzimy go w tym, w tym małym opłatku, przyjmujemy go do swojego serca w komunii, no to ofiarowanie Eucharystii za jakiegoś zmarłego może być przez nas po prostu uważane jako no, największy dar, jaki, jaki mogę złożyć. No po prostu nie ma większego daru dla osoby wierzącej niż, niż taki gest. Jak sobie tak teraz myślę, to czy też nie jest tak, że intencje mszalne nie kojarzą, nie kojarzą nam się tylko z ofiarami za zmarłych, bo przyznam, że chyba najczęściej jak przyjmuję intencje na mszę świętą, kiedy obsługuję zakrystię, a niejednokrotnie, ja lubię w ogóle tą pracę w zakrystii, już kiedyś to, to mówiłem, to nie, najczęściej właśnie spotykam się z tym, że osoby przychodzą i, i proszą o odprawienie mszy za jakiegoś zmarłego, a rzadko się zdarza w intencji żywych. <laughs> A też można, tak? <laughs> Nie wiem, czy to kogoś zaskakuje, czy nie, ale jak się pierwszy raz dowiadujesz może, że można też za żywych. <laughs> Przejdźmy dalej. Zastanawialiście się kiedyś, czy my nie odwiedzamy cmentarzy tych naszych bliskich w zły dzień, tak jak na początku powiedziałem. To znaczy chyba większość z nas w Polsce odwiedza cmentarze, konkretnie pierwszego listopada, czyli na Wszystkich Świętych. No i jakieś dogrywki ewentualnie w wspomnienie zmarłych, tak? Następnego dnia, który jest, drugiego. Czy coś to nie jest pomieszane w takim razie? No bo skoro zmarli tutaj mają swój specjalny dzień drugiego, to dlaczego cmentarze akurat odwiedzamy pierwszego? Jak byłem dzieckiem, to sobie myślałem, ha, to jakieś jest tutaj coś nie gra, że to tak chyba nie powinno być, jakoś powinniśmy inaczej świętować. Ale myślę sobie teraz, że nie, <laughs> że to nie jest błąd. A powiem więcej, to jest nadzieja. Dlatego, że hej, wierzymy przecież i mamy takie pragnienie, żeby wszyscy nasi bliscy zmarli trafili do nieba. Modlimy się o to, yy, zamawiamy msze święte, yy, msza pogrzebowa dokładnie tak samo się odbywa. Prosimy o to, żeby ta osoba nasza bliska spotkała się po prostu z Panem Bogiem, tak? No a jak spotkała z Panem Bogiem, no to jaki ma status? Bycia świętym. I to jest yy, przecież nasza nadzieja, że chcemy być święci po śmierci. Chcemy, żeby ci nasi bliscy byli święci. I powiem wam, że ja tak głęboko w to wierzę, że niejednokrotnie to jest dla mnie problem. A jest to dla mnie problem dlatego, że ja nie do końca potrafię lamentować po zmarłych. I przyjmuję to z bardzo dużym spokojem, bo ja naprawdę wierzę, że oni po prostu no, mogą się spotkać z Panem Bogiem i że to jest ta droga, która jest im przeznaczona do tego no nie chcę powiedzieć lepszego świata, bo to byłoby tak niepoprawne, bo ten świat, który, na którym jesteśmy, jest wspaniały, bo jest stworzony przez Pana Boga. Także opowiem wam jedną ciekawą historię, jeżeli chodzi o takie naprawdę bardzo spokojne przyjęcie śmierci kogoś bliskiego. To nie jest moja historia, znaczy ja w niej uczestniczę, ale to nie jest historia mojego blis- bliskiego, tylko to jest historia jednego um, współbrata, jezuity. Ja byłem wtedy w Krakowie, studiowałem wtedy filozofię i jak pewnie też znacie mnie dłużej z innych rzeczy, to jestem fotografem. Zajmuję się fotografią od wielu, wielu, wielu lat i też no, byłem takim nadwornym fotografem, powiedzmy sobie szczerze, tam wtedy w Krakowie. Kiedy zmarł jeden współbrat, to jego brat, który też był jezuitą, starszy już brat, nie pamiętam czy koło osiemdziesięciu kilku lat, poprosił mnie, że Michał, bo ja nie mam żadnego zdjęcia jego, to może byś mu zrobił zdjęcie. No i ja mówię, ale ojcze, on, on jest w kaplicy w trumnie, <laughs> jak ja mam mu zrobić zdjęcie? No i usłyszałem, no, no jak to jak? No normalnie, tak żeby twarz była na wprost, no to jesteś fotografem, to chyba <laughs> dasz sobie radę, nie? Muszę powiedzieć, że to chyba było moje najciekawsze zlecenie, <laughs> jakie w życiu dostałem jako fotograf. Natomiast to, co mnie najbardziej gdzieś uderzyło, i to, to nie była nasza jedyna rozmowa oczywiście z tym starszym ojcem, ale dwa takie aspekty, które się przenikały w nim, to znaczy to było poczucie straty z jednej strony, no, że już nie jesteśmy tutaj razem, nie możemy się spotkać, nie możemy razem napić się kawy czy cokolwiek. A z drugiej strony to była radość tego, że on jest po prostu już z Panem Bogiem, że, że już może się z nim po prostu spotkać twarzą w twarz, jak to mówimy nieraz w tych modlitwach za zmarłych. To było dla mnie niesamowite świadectwo wiary, a sam pogrzeb to był moment, gdzie dominowała radość, a nie jakieś przybicie. Druga historia, którą pokrótce chcę wam opowiedzieć, to jest czas, kiedy miałem tak zwaną próbę szpitalną w nowicjacie i kiedy pracowałem jako wolontariusz w hospicjum w Gdańsku. I powiem wam, że to był czas niesamowity, chociaż o szczegółach i może powiemy sobie innym razem. Dzisiaj chcę powiedzieć o jednym aspekcie tego doświadczenia, to uczenie się bycia przy umierających, dlatego że większość osób jednak, które trafia do hospicjum, to są osoby w stanach terminalnych. I najbardziej zapadły mi w pamięć dwie osoby. Dosłownie do dzisiaj pamiętam twarze tych osób. Oba przypadki to był pierwszy dzień zaraz po przyjęciu do hospicjum. Przyszedłem do pierwszej z tych osób, nie pamiętam, poprawić pościel albo, albo coś takiego i złapała mnie ona za rękę i z łzami w oczach zapytała, czy ja stąd wyjdę? I ja nie wiedziałem, co ja mam jej odpowiedzieć, bo Znając jej stan, z jakim przyjechała, odpowiedź mogła być, jakbym miał odpowiedzieć zgodnie z prawdą, to mogła być tylko jedna. Mam w głowie też drugą historię. Pana w średnim wieku, który kiedy tylko przyszedł na salę, przyszedł ze swoimi bliskimi, sam, o własnych siłach, rozgościł się, można powiedzieć, poukładał jakieś rzeczy na, na stoliku, który jest, który jest przy jego łóżku. I pierwsze co zrobili, to razem się pomodlili, a następnie on się ze wszystkimi pożegnał. Że ma świadomość, że on już stąd nie wyjdzie, że może nie zdążyć się ze wszystkimi później już pożegnać, więc no chciałby teraz jeszcze to zrobić, że ufa Panu Bogu wobec tego, co, co ma się wydarzyć. I wszyscy przyjęli to, wszyscy jego bliscy, najbliżsi, jego najbliższa rodzina, dzieci, wszyscy przyjęli to z dużym spokojem. Widać było też duże emocje w nich, w nich wszystkich, ale dominował tam jednak taki pokój wobec, wobec tego, co właśnie usłyszeli od męża czy taty. I to było coś dla mnie przejmujące dogłębnie i ja jestem bardzo wdzięczny, że po prostu mogłem tam być cichym świadkiem tego, jako ten wolontariusz w tym hospicjum. No i też faktycznie jeden, dwa dni później ten pan zmarł i zapadł mi w pamięć też ten spokój i, i smutek przenikający się u jego bliskich już właśnie po jego śmierci, kiedy przyszli odebrać jego, jego wszystkie rzeczy i załatwiać no, wszystkie formalności zwią- związane z pogrzebem. Opowiadam wam to wszystko dlatego, że hospicjum to był dla mnie czas takiego właśnie doświadczenia pełnego, szerokiego spektrum tego, jak mogę spojrzeć na śmierć. Od skrajnego, paraliżującego lęku przed tym, co nieuchronne, aż po takie podejście spokojem i nadzieją na to, co jest przede mną i na to spotkanie się z Chrystusem. I ja modlę się, żeby Pan Bóg doprowadził mnie do takiego stanu ducha, żeby w tym krytycznym momencie, ostatecznym momencie, żeby to, co we mnie dominowało, to jest uczucie nadziei, a nie uczucie paraliżującego lęku. Mam nadzieję, że kiedyś taki stan <laughs> osiągnę, bo no, na ten moment nie mogę powiedzieć, że, że jestem na to w ten sposób gotowy.
Wróćmy sobie na chwilę jeszcze do świętych obcowania, bo nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę z tego, że macie własnych, <laughs> prywatnych świętych. Bo jeżeli mówimy, że wierzymy w to, że nasi bliscy są w niebie, to już powiedziałem wcześniej, no to wierzymy, że oni są święci. A jeżeli są święci, to też możemy prosić, aby się wstawiali za nas, że to są nasi po prostu święci. Jeżeli wyrażamy taką wiarę, no to za ich wstawiennictwem możemy też prywatnie się modlić przecież. Prawdą jest, że no nie wymieniamy ich w publicznej liturgii, czy nie ma ich w żadnych kanonach, kiedy, nie wiem, odmawiamy w kościele litanię do wszystkich świętych, ale to nie neguje tego, że nasza wiara w ich świętość prowadzi nas do tego, że no chcemy też modlić się za ich wstawiennictwem. Jeżeli ktoś by, by się zastanawiał, czy, czy tak w ogóle można, no to zobaczcie, w jaki sposób w ogóle, że tak ujmę, rodzą się święci. Oczywiście święci się nie rodzą, tylko święci się nimi stają, a żeby dołączyć ich do kanonu świętych, tych oficjalnych, uznanych przez Kościół, to pierwsze, co się dzieje, to się dzieje kult. Czyli jakaś społeczność uznaje, że dana osoba była po prostu świętą, że zaczynają modlić się za jej wstawiennictwem, najpierw prywatnie, później, jeżeli to się rozszerza, to wychodzi się z taką prośbą do biskupa i może dojść właśnie do tego upublicznienia tego kultu świętego i ta droga, procedura przez błogosławionego aż po, po świętego dla Kościoła powszechnego no, się odbywa, ale to przecież właśnie wszystko zaczyna się od tego podstawowego, no, prywatnego, jakby nie było, kultu. A w ogóle z tym to mam pewną historię też związaną. Pamiętam, że dawno temu, ojejku, to kiedy to mogło być, to nie pomnę, ale ksiądz u nas w parafii na kazaniu opowiadał właśnie o tym, powiedzmy, prywatnym kulcie swoich świętych i on chyba wymienił swoją mamę, że jest dla niego właśnie taką, taką figurą, że on wierzy, że jest świętą, że się właśnie modli też za jej wstawiennictwem. I tak się śmialiśmy wtedy ze szwagrem, pamiętam, i on mówi do mnie: ej, czy ksiądz tutaj nam przypadkiem nie kanonizował właśnie publicznie swojej mamy? <laughs> No może kanonizacja to nie była, ale na pewno duże świadectwo. <laughs> Właśnie świadectwo w obcowanie świętych i w to, że świętość to jest coś bliskiego na wyciągnięcie ręki, a nie to, że są jacyś abstrakcyjni święci sprzed pięciu wieków, tylko oni są blisko nas tak naprawdę. I ja też się przyznaję do tego, że zdarza mi się czasami modlić się za wstawiennictwem mojej mamy. Dlatego, że jej świadectwo wiary, jej świadectwo oddania, jej świadectwo miłości Po prostu nie może mnie prowadzić do innego wniosku osobiście niż, niż tego, że no jest po prostu świętą. Taka jest moja wiara. No i traktuję ją trochę jako właśnie taką moją prywatną patronkę. Dobrze, moi drodzy, to chyba byłoby w takim razie na tyle tego w tym odcinku. Mam nadzieję, że żadnych herezji wam tutaj nie poopowiadałem. <laughs> Wydaje mi się, że nie. Standardowo zapraszam was do zostawienia waszego komentarza w tej sprawie, waszych doświadczeń. Można to robić oczywiście tak jak poprzednio na YouTubie. No i można też napisać na Spotify'u, chociaż lepiej na YouTubie, bo to wtedy wszyscy widzą. <laughs> No i to tyle. Trzymajcie się ciepło, świętujcie wszystkich świętych z Panem Bogiem. Widzimy się, no nie wiem, czy za tydzień, czy za dwa, jakoś tam. Z Bogiem. Trzymajcie się. Pa, pa.